Sesja online, czy sesja na żywo, czy może sesja telefoniczna, czy osoba musi być z nami połączona, czy może nie. To są pytania, które często dostajemy i może być bardzo różnie. Więc może być sesja na żywo, czyli kiedy jesteś z osobą w tym samym miejscu, o tym samym czasie, osoba jest z Tobą w tym samym pomieszczeniu, albo jesteście w naturze. I tutaj dla niektórych osób to może być wspierające, ponieważ dzięki temu one czują energię Waszą, <laughs> ale to też również dla niektórych osób może powodować, że nie otworzą się na tyle. Niektóre osoby wolą bezpieczeństwo, przestrzeń swojego domu, kiedy są u siebie ze swoim ulubionym kocykiem i wtedy bardziej się otwierają na przekazy z pola Akaszy. Więc warto tutaj mieć to na uwadze, że czasami te odczyty na żywo są dla niektórych osób takie bardziej wspierające, a dla niektórych osób nie do końca. Więc to jest odczyt na żywo. Po drugie jest odczyt online, czyli kiedy wysyłamy osobę na przykład link na Zooma albo link na Google Meet, albo możemy nawet przez WhatsAppa się połączyć z kamerką, włączamy i widzimy się i przeprowadzamy osobę tak jak przez cały odczyt. Jeśli mamy taką możliwość, super jest nagrać takiego rodzaju sesję, ponieważ osoba czasami, kiedy jest <laughs> w tym właśnie pierwszym odczycie, ona nie do końca pamięta wszystkie rzeczy, a dzięki nagraniu takiej sesji ona zawsze może do tego wrócić. Jeśli korzystasz z Zooma albo z Google Meet, bardzo prosto można to właśnie nagrać, a następnie udostępnić to dla tej osoby. Trzecią opcją jest telefoniczna opcja, czyli wysyłamy numer telefonu dla tej osoby, kontaktujemy się, nie widzimy tej osoby, więc mamy taki dość czysty przekaz, ponieważ nie widzimy jej, nie wiemy, jaka to jest energia, ile osoba ma lat i czasami wtedy jest łatwiej nam przeprowadzić odczyt, ponieważ wychodzi chcenie naszego umysłu i naszego ego, że co ta osoba, kim ona może być, czego ona może chcieć. W opcji telefonicznej jest trochę ciężej z nagraniem sesji. My próbowałyśmy kilku opcji, kilku takich aplikacji na telefon, które miały to nagrywać. Nie wychodziło to dobrze, tak samo dyktafon nagrywał tylko jedną osobę, więc tej opcji telefonicznej jest dość ciężej z nagrywaniem tej sesji. Kolejną opcją jest opcja, kiedy dana osoba wysyła nam swoje pytania, my je otrzymujemy i w odpowiednim dla nas czasie wchodzimy do pola Akaszy, czyli ta osoba wtedy nie jest z nami, nazwijmy to na linii, my zadajemy pytania do pola Akaszy, a następnie wysyłamy odpowiedzi dla tej osoby. I te odpowiedzi albo możemy zapisać w formie pisanej, albo możemy nagrać na przykład na dyktafon i wysłać to nagranie dla tej osoby. Z jednej strony jest to fajna możliwość dla niektórych osób, które po prostu nie mają przestrzeni na to, aby przez godzinę mieć <laughs> taką przestrzeń dla siebie, spokojną. Z drugiej strony wtedy ta osoba nie ma możliwości dopytania się. A to dopytanie się czasami jest bardzo wspierające, bo pomaga zrozumieć dany symbol. Kiedy zdarzyło mi się prowadzić taką sesję, gdzie właśnie ja otrzymałam pytania i wchodziłam do pola Akaszy tej osoby, to do każdego pytania, które miałam, prosiłam o trzy różne wytłumaczenia. Czyli dostawałam jakiś symbol, wyjaśniałam go, a potem prosiłam o to samo wyjaśnienie, tylko w inny sposób. I prosiłam o jeszcze jedno wyjaśnienie w inny sposób, tak aby tej osobie dać trzy różne wyjaśnienia, czyli trzy różne metafory, trzy różne symbole, które oznaczały i prowadziły do tego samego. Ale dzięki temu miałam pewność, że ta osoba chociaż z jednym z tych odpowiedzi zarezonuje i ona zrozumie. Bo oczywiście te wszystkie trzy odpowiedzi oznaczały dokładnie to samo, tylko sposób wyjaśnienia był inny. I to jest ważne w momencie, kiedy właśnie przekazujemy informację, a ta osoba nie jest na linii, ponieważ ona nie może nam dać informacji zwrotnej, czy ona rozumie, o co w tym chodzi, czy nie do końca. Więc jeśli zdecydujesz się na opcję wysyłania właśnie odpowiedzi tak offline, nazwijmy to, to upewnij się potem z tą osobą, jak ona zrozumiała ten odczyt, czy ona chciałaby o coś dopytać.